Przez lata Gazeta Wyborcza prowadziła akcję Rodzić po ludzku, która no, bardzo wiele zmieniła, ale może na tym polu, kiedy dochodzi do poronień, może taka akcja Ronić po ludzku, która zwiększy naszą wrażliwość, też jest potrzebna. Pani doktor Anetta Karwacka, ginekolog, położnik, jest z nami.
Myślę, że na pewno, na pewno jest potrzebna, dlatego że jest to ogromne negatywne doświadczenie, jakie przechodzą pacjentki, tym bardziej, że dotyczy to niejednokrotnie, a może i nawet częściej tych pacjentek, które się długo starały o ciążę. Bo niestety wiemy o tym, że niepłodność, a więc kłopoty z zajściem w ciążę idą w parze z poronieniami i ten czas oczekiwania na ciążę jest wprost proporcjonalny do ryzyka poronienia. W związku z tym jest to podwójne, jakby to powiedzieć, podwójny stres dla tej pacjentki, że nie dość, że czekała na tą ciążę, albo jest to ciąża po działaniach medycznych, to jeszcze dodatkowo utraciła ją.
Żyją w strachu, żyją nadzieją, więc ta strata jest być może jeszcze bardziej bolesna.
No jest to jest, oczywiście, że tak, no jest to forma żałoby i, i tak to trzeba uznać.
Pani doktor, zaczęłyśmy od tego, że w Polsce czterdzieści kobiet, czterdzieści tysięcy kobiet rocznie roni
Hmm.
ciążę. Te statystyki będą rosnąć. Dlaczego?
Prawdopodobnie, czyli będą rosły z powodu tego, że w Polsce coraz, tak jak w innych krajach europejskich, e, odwleka się macierzyństwo, a więc do e, ciąży, e, czyli starania o ciążę mają coraz starsze panie, a niestety ryzyko poronienia będzie wzrastało proporcjonalnie do wieku. E, I dlatego też, że jest, tak jak już wspomniałam, jest to też związane z niepłodnością i teraz na tą niepłodność, oprócz oczywiście odwlekania starań o ciążę, czyli coraz starszej populacji pacjentek i pacjentów, bo tak naprawdę poronienia też są związane z czynnikiem męskim, stara się o ciążę, więc to jest pierwsza przyczyna. I kolejna to, że mamy coraz większy odsetek w społeczeństwie osób otyłych i osób z nadwagą, dlatego że to też niestety jest kolejny czynnik, bo to pociąga za sobą z kolei ryzyko nadciśnienia i to jest też uznane za czynnik poronień.
A gdybyś miał wytłumaczyć, dlaczego wiek jest takim czynnikiem, który zwiększa to ryzyko poronienia?
Z wiekiem przede wszystkim wzrasta ilość mutacji w, w oocytach, czyli w komórkach żeńskich, tak samo jak i wzrasta ilość mutacji uszkodzonego, uszkodzonego materiału genetycznego u mężczyzn.
Mhm.
W związku z tym, biorąc te dwie rzeczy pod uwagę, poza tym również z wiekiem niestety wzrasta ryzyko nadciśnienia, otyłości i innych chorób ogólnoustrojowych, które też mogą zwiększać ryzyko poronień.
Mhm.
Biorąc to pod uwagę, to jest wytłumaczenie.
Badanie genetyczne zrobi pani po trzecim poronieniu, usłyszała od lekarza jedna z bohaterek reportażu i pomijając.
Badania genetyczne są w Polsce i tak, i tak odpłatne i można je zrobić tak naprawdę po pierwszym poronieniu. Tym bardziej, że najbardziej zasadne byłoby po pierwszym poronieniu, dlatego że odsetek wad genetycznych po pierwszym poronieniu stanowi aż w niektórych źródłach pięćdziesiąt, w niektórych siedemdziesiąt procent. W związku z tym te pierwsze poronienia są obarczone największym ryzykiem y, wady genetycznej, natomiast już przy nawykowych poronieniach ryzyko wady genetycznej nie przekracza trzech do pięciu procent.
Hmm. Nawykowy właśnie.
Nawykowe poronienia. Właśnie, czy one jeszcze nawracają?
Nawracające powinno powiedzieć, bo to nie jest nawykowe, to jest stara,
No właśnie.
Mhm.
stara nazwa, nawracające poronienia.
Ale czy te nawracające poronienia jeszcze zwiększają ryzyko kolejnych?
Tak. Nawracające poronienia to po trzech poronieniach już ryzyko utraty tej czwartej ciąży niestety sięga czterdziestu trzech procent.
No właśnie, czy można mówić o jakiejś granicy tych prób, żeby nie zwiększać bólu i nie odbierać jednocześnie nadziei?
Mm.
Czy ktoś jest w stanie coś takiego określić?
Ja zawsze pacjentce powtarzam, że dzięki Bogu poronienie z medycznego, nie psychologicznego, ale z medycznego punktu widzenia nie obciąża aż tak bardzo pacjentki, dopóki ma szansę na ciążę, dopóty powinna się starać. A nasza wiedza cały czas się rozwija, coraz więcej wiemy e, i mam nadzieję, że będziemy mogli coraz większej ilości pacjentek pomóc. W związku z tym ja uważam, że może taką granicą byłby co najwyżej wiek, ale, ale, ale jeżeli jest to pragnienie o ciąży, to należy o to walczyć.
No ale wiek wiekowi <laughs> nierówny, a raczej pacjentki w tym samym wieku mogą mieć zupełnie różny organizm, inną rezerwę jajnikową, mogą, jedna ma większe szanse do zajścia w ciążę, druga nie, taką rezerwę jajnikową.
Tak. No, rezerwa jajnikowa, dobrze to pani podniosła, bo to też jest kolejna przyczyna, dlaczego z wiekiem rośnie nam ryzyko poronienia, bo niestety im niższa rezerwa jajnikowa, tym oczywiście to ryzyko poronienia też wzrasta. W związku z tym to też wiemy o tym. Dlatego e, uważam, że jeżeli nie ma przeciwwskazań e, ogólnomedycznych do ciąży i ta ciąża nie stanowiłaby zagrożenia dla matki, uważam, że dopóki mamy realne szanse na to, powinna pacjentka się starać. Je, mnie, mnie oceniać, jakby to powiedzieć, stan psychologiczny takiej pary. Mnie tylko pozostaje jakby wsparcie tej pacjentki i, i liczenie na to, że y, i pełna pomoc, żeby na, kolejnym razem się udało.
Mhm.
Ja mam pacjentki po siedmiu, ośmiu poronieniach i ta ósma ciąża nawet potrafi się e, utrzymać.
Chociaż z...
Oczywiście jest to obarczone całą masą badań, całą masą, e, jakby to powiedzieć, leków, które nie do końca są i w Polsce, i na świecie uznawane według rekomendacji, bo to są bardzo często leczenia immunologiczne, ale się to udaje.
Mhm. Hmm.
Bo pani doktor, jeszcze dochodzą choroby cywilizacyjne, na które my cierpimy coraz częściej, Hashimoto, endometrioza, które też obniżają nasz...
Tak, tak, tak. Też zwiększają. Oczywiście to jest jedna z przyczyn. Także wiemy o tym, cukrzyca, nadciśnienie to są choroby, które będą zwiększały ryzyko poronień. Ale również nie zapominajmy o tym czynniku męskim, bo mamy coraz starszych partnerów.
No właśnie.
Niestety nasi partnerzy mają nieprawidłowy tryb życia, często są otyli, palą papierosy i to też jest czynnik ryzyka poronienia, aż w nawracających poronieniach.
Aż czterdzieści procent mamy czynnika męskiego, o czym zapominamy, bo tak naprawdę to pacjentka się przygotowuje do ciąży, a dlaczego nie jej partner?
No tak. Wspólna praca, pary. Pani doktor cudownie zachęcała do tego i zachęca swoje pacjentki, żeby mimo tego ogromnego bólu i tej straty psychologicznej i obciążenia próbowały, bo medycyna może pomóc, ale chciałoby się, żeby systemowo, automatycznie, tak jak idziesz do swojego ginekologa, zadbać o to, żeby utrzymać tę ciążę, równolegle mieć zagwarantowaną wizytę psychologiczną. Ja rozumiem, że ta akcja Ronić po ludzku między innymi o to będzie starała się zawalczyć. Trzymamy kciuki, żeby dotarła ta pomoc do każdej potrzebującej pary. A tym medykom, którzy mają serce, mają empatię, bardzo serdecznie dziękujemy.
I dziękujemy pani doktor.
Dziękuję bardzo.